Proszę Państwa, przed nami wielki spektakl. Finał UEFA Champions League. Stadion już wypełniony po brzegi, a na widowisko zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapowiada się wieczór gorących emocji, które ani na moment nie pozwolą oderwać wzroku od murawy.
Dziś zobaczymy, jak Pogoń Szczecin gra przeciwko Borussii Dortmund. Możemy teraz przyjrzeć się, w jakim ustawieniu zagra dziś Pogoń Szczecin. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Przyjrzyjmy się ustawieniu drużyny na boisku. Drużyna gra w ustawieniu cztery pięć jeden.
W zależności od rozwoju sytuacji na boisku, część pomocników może się przesuwać do przodu lub do tyłu i wspierać zarówno samotnego napastnika, jak i kolegów w obronie.
Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Radosław Majewski. Marco Reus to zawodnik, którego obecność na boisku może naprawdę zrobić różnicę. Nie sądzisz?
Tak, patrzenie na jego wyczyny z piłką wprost zapiera dech w piersiach. Ciężko uwierzyć, że ktoś jest w stanie osiągnąć taki poziom panowania nad piłką.
Blisko już do bramki. I oto mamy wyczekiwany finał UEFA Champions League.
Borussia Dortmund niezwykle zmotywowana. Widać, że piłkarze są gotowi gryźć trawę, żeby tu dziś sięgnąć po Puchar Europy.
Radosław Majewski. Mogą wspólnie konstruować ten atak. Adam Frączak. Odebrał piłkę rywalom. Delaney. Pulisic. Rozpoczynają kontratak. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Maksymilian Philipp. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Adam Buksa. Radosław Majewski. Taka okazja, czy się uda? Radosław Majewski! Gol jeden zero w finale UEFA Champions League!
Teraz powinno im się grać łatwiej. Zrobili krok w stronę pucharu i wystarczy, że unikną błędów. Z drugiej strony rywale nie mają wyboru. Będą musieli się odsłonić.
Strzał z bliska i bramkarz musiał skapitulować. To było praktycznie nie do obronienia.
Zobacz, jak dobrze strzelec wybrał moment, w którym uderzył piłkę. Golkiper akurat przenosił ciężar ciała i nie mógł zareagować.
Przypomnę, Pogoń Szczecin prowadzi. Witsel, Delaney, Marco Reus, Maksymilian Philipp, Radosław Majewski, Adam Buksa. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Maksymilian Philipp. Nie dawali przeciwnikowi spokoju i zmusili ich do błędu. Rywal stracił piłkę. Delaney, Marco Reus, Schmelzer. No i przejęli w ostatniej chwili. Adam Frączak, Ricardo Núñez. Strata, co zrobi przeciwnik? Götze, dobra piłka na wolne pole. Nic z tego nie wyszło, trzeba spróbować inaczej. Marcel Schmelzer. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Schmelzer. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Marco Reus. Marcel Schmelzer. Łukasz Piszczek. Delaney. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Kibice wreszcie się trochę ożywili. Czy uda się wyrównać?
Reus, rzut rożnego.
Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. I będziemy mieli rzut rożny. Krótko do kolegi. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego. Krótko rozegrany rożny. Strzela, czy to będzie wyrównanie? Brawa dla obrońcy za tę interwencję. Witsel. Marcel Schmelzer. Axel Witsel. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Götze. Thomas Delaney. Okazja do dośrodkowania. Posyła w pole karne mocne podanie przy ziemi. Dobrze to odczytał, w porę zareagował. I ma... Marcel Schmelzer. Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Radosław Majewski. Czyste, udane wejście i Maksymilian Philipp. A jednak nie ma. Groźny strzał, dobra decyzja, ale nic z tego.
Faktycznie mógł zaskoczyć tym uderzeniem, dużo mu nie zabrakło. Wyrównanie było w zasięgu ręki.
Schmelzer. Koniec pierwszej części spotkania. Jest prowadzenie.
Borussia jest w trudnej sytuacji. Do końca finału UEFA Champions League zostało już tylko czterdzieści pięć minut, a zespół z Dortmundu przegrywa.
Adam Buksa. Radosław Majewski. Udana pułapka offside'owa. Manuel Akanji. Delaney. Dobre, skuteczne podanie. Znowu celne podanie tego zawodnika. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Próbują rozegrać po skrzydle. Radosław Majewski. Adam Buksa.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Daleko wybijają. Mario Götze. Nieporozumienie i strata piłki. Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii. Radosław Majewski. Buksa! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Mario Götze, Maksymilian Philipp, Delaney. Źle przyjął i przejęli przeciwnicy. Drygas, Götze. Groźnie, ale zdążyli na czas. Rudol. No, błąd, strata. No i przejęli w ostatniej chwili. Mario Götze. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Trener Borussii decyduje się wprowadzić zawodnika z ławki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Dośrodkowuje. Kagawa. Tak, tak, proszę państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy.
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Wspaniała akcja, zasłużona bramka. Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Genialne dośrodkowanie, ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Więcej szans przyznawano rywalom, tymczasem Pogoń Szczecin prowadzi w tym meczu.
Borussia Dortmund goal, number twenty-three, Shinji Kagawa.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Marco Reus! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Muszą bardzo żałować tej straconej szansy na wyrównanie. To była naprawdę świetna okazja do zmiany wyniku. Nie wyszło.
Zaraz może być remis. Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Substitution for Borussia Dortmund. Number ten, Mario Gomez, to be replaced by number nineteen, Mahmoud Dahoud.
Reus, rzut rożnego. Ależ pechowe podanie i strata. Zagrywa do tyłu. Mahmoud Dahoud. Dobrze przed... Jest szansa! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami.
Naprawdę, Darku, przecieram oczy ze zdumienia, że to nie wpadło. Bramkarz teraz pokazał klasę.
Grając piłką zmuszają rywala do... Z tej pozycji może uderzyć. Nie ma gola, pudło mimo błędu bramkarza.
Jak można nie trafić z takiej odległości?
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Sancho. Uderzenie. Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Tomasz Hołota. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Shinji Kagawa. No, z tego miejsca można strzelać.
Witsel. Sancho. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? No nie, niecelnie i to z tak bliska.
Lekkie uderzenie, wszystko jak należy, ale efekt absolutnie nie do zaakceptowania. To nie było w światło bramki, nawet w jej pobliżu.
Adam Frączak. Radosław może stąd strzelać! Będą szukać teraz okazji do kontry. Pulisic. Shinji Kagawa. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. I piłka w rękach bramkarza. Podanie po skrzydle. Jest przejęcie i mają szansę. Schmelzer. Dahoud. Witsel. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Sancho. Shinji Kagawa. Mahmoud Dahoud. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Radosław Majewski. Adam Frączak. Adam Buksa. I kolejne znakomite podanie.
Cały zespół gra dzisiaj naprawdę składnie i dokładnie.
Może dobić rywala? Nie ma bramki, to był słupek. Piłka wraca do gry. Zdecydował się na strzał. Ma dobrą okazję do strzału. Mają to, zdobyli mistrzostwo UEFA Champions League. Padają na kolana, wyrzucają ręce w górę, krzyczą z radości, rzucają się sobie w objęcia. Wyczekiwali tej chwili, czas do końca meczu im się dłużył, a teraz już nikt nie odbierze im zwycięstwa.
Słychać ogłuszający ryk radości z trybun. Jest w tym też coś z ulgi. Udało się. Teraz piłkarze tańczą taniec zwycięstwa. Popatrzmy jeszcze trochę, jakież to jest szczęście, jakaż to jest radość. Obejmują się, skaczą razem całym zespołem.
Mijają trójkę sędziowską, za chwilę wejdą na podium, za chwilę wybuchnie radość.
Zrobili to, wdrapali się na parnas europejskiej piłki, są mistrzami UEFA Champions League.
Będą dokładne analizy podsumowania ich drogi na szczyt i samego występu w finale, ale to wszystko potem. Teraz pozwólmy im się cieszyć i radować z fanami na stadionie, bo zaraz podniosą trofeum.
Tak, to jest ten moment. Waży ponad dziesięć kilogramów, ale to słodki ciężar. Zdobyli go, teraz tańczą z nimi, podskakują. Wydaje się ten puchar lekki jak piórko. Proszę tylko popatrzeć na tę radość. Radość w pełni zasłużoną. Cały sezon na to pracowali. Brawo panowie, brawo!
Co za piękny obrazek, proszę spojrzeć, jak się cieszą.
Tak, i teraz mogą zaprezentować trofeum swoim wiernym fanom, którzy w nich wierzyli i się nie zawiedli. A teraz mają nagrodę, bo to jest także ich wysiłek.
I taniec radości, a to wszystko w obiektywach fotoreporterów. To niezapomniane chwile dla sympatyków, których obłędny doping trwał od pierwszej do ostatniej minuty i poniósł drużynę do triumfu.
Trzeba uwiecznić tę chwilę. Ustawiają się teraz do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, takie fotografie potem ogląda się w muzeach. Kolory wyblakną, wielu zapomni nazwiska części z nich, a oni wciąż będą się z tych zdjęć uśmiechać.